Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym przedstawić Wam coś innego. Nie jest to G-Shock, czyli standardowy zegarek na moim kanale, a jest to zegarek z serii MTD, czyli taki zegarek cywilny, można powiedzieć, ale o wyglądzie nieco sportowym. Dokładnie mamy tutaj do czynienia z modelem MTD 130D-1A3VDF. Model ten jest literka 3 jakby tutaj w symbolu, zobaczcie to tutaj, oznacza, że kolorem takim dodatkowym jest kolor zielony, a cyferka 1 tutaj na początku tej ostatniej części oznacza, że to jest to kolor podstawowy, czyli ogólnie jest zazwyczaj czarny, tu pewnie chodzi o to, że tarcza jest czarna, natomiast kolorem tym takim dodatkowym właśnie jest kolor zielony w postaci tego pierścienia pierścienia bezela, gdzie mamy kompas. Oryginalnie zegarek w ogóle przychodzi na bransolecie, jak widać tutaj z kolei po symbolu, po literce D w nazwie, tutaj po 130 jest literka D, czyli znaczy, że on jest na bransolecie. I oto ta bransoleta. Bransoleta nie jest najwyższej jakości, bo sam zegarek też nie jest jakiś przesadnie drogi. Nie jest to, tam to jest kilkaset złotych, to nie przekracza 1000, więc jeżeli od razu mamy w komplecie bransoletę, no to nie możemy spodziewać się, że to będzie bransoleta z pełnych ogniw, tylko to będzie zwijka, zobaczcie. Także jak widzicie, jest to po prostu pozawijana blacha wokół takich stalowych elementów. No więc ona jakby jakościowo szału nie robi. Jest fajna, owszem, ładnie zrobiona, ale jak jest nowa. Myślę, że dość szybko by się rysowała. I dzięki temu właściciel tego zegarka, Paweł, który był uprzejmy użyczyć mi go do nagrania, zdecydował się na zmianę bransolety na pasek, co osobiście uważam za bardzo dobry ruch. Pasek ten bardzo fajnie koresponduje tutaj kolorystycznie z zegarkiem i uważam, że również wizualnie bardzo dobrze, poza kolorystyką, to samym designem, bardzo fajnie do niego pasuje. Zobaczcie, jak ten pasek jest gruby, to jest na około jakieś 3-4 mm. Robi robotę moim zdaniem i naprawdę wygląda dobrze w tej kompozycji z tym oto zegarkiem. Tak również prezentuje się pasek od spodu. Jest wykonany, to jest chyba genuine leather. Nie wiem dokładnie, co jest na tym stemplu, bo ciężko jest to odcyfrować, gdyż skóra jest dość miękka, natomiast są tutaj takie stempelki. No, pasek robi naprawdę solidne wrażenie, zresztą takie samo wrażenie robi klamerka. Zobaczcie, jaką ładną klamerkę tutaj zastosowano. Pancerną, grubą, naprawdę robi robotę. Wygląda dużo lepiej niż większość oryginalnych klamerek Casio, a zwłaszcza w tej klasy zegarkach, które no nie jest to zegarek z najwyższej półki, tylko raczej takiej średnio niższej. Co jest w nim ciekawego? Mamy przede wszystkim standardowe po prostu wskazanie czasu, bardzo ładne wskazówki, takie dość wyraźne. Nie mamy tutaj żadnego stopera, timera, niczego, po prostu jest tylko wskazanie bieżącego czasu, ale datownik jest fajnie zrobiony, bo mamy zarówno wskazanie daty, jak i dnia tygodnia.
Jako że zegarek jest taki stricte o analogowych wskazaniach, nie mamy tutaj wiecznego kalendarza, czyli na przykład gdy mamy do czynienia z miesiącem o długości 30 albo 28 czy 29 dni, jak w przypadku lutego, no to wtedy ręcznie musimy datownik przestawić za pomocą koronki, co za chwilę Wam pokażę. Jeśli chodzi o wykończenie zegarka, boki koperty, jak widać, są wykończone na wysoki połysk, podobnie zresztą jak front tutaj tego bezela, ten pierścień. Natomiast tu, gdzie mamy troszeczkę szczoty, zobaczcie, to jest wierzch uszu. I wierzch uszu jest wyszczotkowany, natomiast boki tych uszu już są wykończone na wysoki połysk. Ogólnie jak na zegarek taki, powiedziałbym, średni, jakość wykończenia i jego jakby wizualny odbiór jest ponadnormatywnie dobry. Moim zdaniem bardzo, bardzo ładny zegarek. Zwłaszcza w tej zielonej wersji, którą właśnie wybrał Paweł. Także to jest, myślę, że zegarek jak najbardziej godny tutaj polecenia. Niestety, jako że wszystko jest wykończone na wysoki połysk, dlatego jak widzicie, ja co chwilę go tutaj rękawiczkami poleruję, bo no, wszystkie paluchy na tym będzie widać, ale jak zegarek jest wypolerowany, no to wygląda naprawdę kapitalnie. Jeżeli chodzi o tutaj koronki, ustawienia, to mamy dwie koronki. Górna koronka służy tylko i wyłącznie do poruszania tym bezelem. Od razu mówię, że jeśli chodzi o bezel, kompas bezel czy bezel kompasowy, nie wiem dokładnie jak go nazwać, to omówię go szczegółowo w kolejnym filmie, który będzie poświęcony tylko działaniu bezela. Natomiast tutaj jeszcze Wam pokażę, jak się ten zegarek za chwilę ustawia i porównamy go sobie jeszcze z, znaczy najpierw porównamy z kilkoma innymi, które tutaj dla Was przygotowałem. Tam o po lewej stronie sobie leżą, a jeszcze sobie go dokładnie obejrzymy. Dekielek. Dekielek klasyczny, stalowy, jak widzicie, szczotkowany. Zegarek ma wodoszczelność do 10 barów, czyli do 100 metrów. Otwieranie dekielka nie jest typowe dla zegarków G-Shock, jest to po prostu dekielek wciskany. Jak widzimy tutaj po tym elemencie, spróbuję zbliżenie zrobić na niego, tylko mi ostrość niestety nie łapie. O, teraz to widać. Jest to po prostu taki element do podważenia, są takie specjalne narzędzia, jak również każdy zegarmistrz poradzi sobie z jego otwarciem i zamknięciem na prasie, po to, aby wymienić baterię. Gdyż zegarek nie posiada solara, jest po prostu zasilany zwykłą baterią. Ok, i to jeśli chodzi chyba o takie omówienie typowe zegarka, to będzie tyle. Znaczy, przepraszam, jeszcze dojdziemy zaraz do ustawień. Natomiast zróbmy sobie jeszcze przede wszystkim porównanie z innymi modelami. Na początek weźmy sobie Casio mojego Oceanusa, czyli OCW S100. Zobaczcie, wielkościowo te zegarki są nieco różne. Oceanus jest dużo mniejszy. Jak widzimy, mój jest trochę używany, więc już no, tych śladów użytkowania nieco ma. Pawła zegarek jest w zasadzie nowy, także tutaj tych śladów użytkowania nie uświadczymy. Ale no, powiem szczerze, pomimo jakby kompletnej różnicy w klasie zegarków, to aż tak bardzo jej nie widać. To znaczy, tutaj jest bardzo dużo rzeczy tak zwanych schowanych, czyli mamy Tough Movement, mamy solar, mamy radio, więc tu jest dużo technologii, których na pierwszy rzut oka nie widać, których tutaj po prostu nie ma, dlatego ten zegarek jest no, co najmniej trzykrotnie tańszy, ale Myślę, że wizualnie, tak na pierwszy rzut oka, nie odbiega naprawdę od jakości wykończenia tego Oceanusa. Mi Oceanus swojego czasu się bardzo podobał. Rzadko go noszę, ale myślę, że taki jeden zwykły cywilny zegarek na bransolecie chciałem mieć i go cały czas sobie tutaj mam w kolekcji, mimo że mówię, noszony jest dosłownie 2-3 razy do roku. Natomiast ten bardziej sportowy, bardziej taki casualowy design i naprawdę, naprawdę fajny, fajny zegar. To tak one się prezentują koło siebie. Z czym jeszcze mogę go porównać? Wezmę na przykład MTGB 1000 w kolorze srebrnym, bo też się fajnie będą się obok siebie prezentować. No i tu widzimy, że rozmiarowo już zaczyna być podobnie, przy czym MTG jest oczywiście G-Shockiem, więc jest dużo grubszy. Tutaj mamy, zobaczcie, nie mam akurat suwmiarki, żeby to zmierzyć. Natomiast grubość koperty zdecydowanie G-Shocka jest wyższa od tego MTD, MTD 130D. Tak one się koło siebie prezentują od góry i od dołu. Aha, i koronki w tym zegarku nie są zakręcane, bo na przykład w MTG najpierw koronkę odkręcamy, dopiero potem są dwa kliknięcia, a tutaj koronka nie jest zakręcana, po prostu nią od razu operujemy. Tak to obok siebie wygląda. Jak widzimy, tutaj datownik jest troszeczkę przesunięty, bo tu datownik jest na godzinie dokładnie czwartej, a to jest dokładnie między czwartą a piątą. Tak one się koło siebie prezentują. I chyba z porównań to będzie na tyle, także teraz zrobimy sobie przymiarkę. Ja na chwilę zdejmę jedną z rękawic, ponieważ nie będzie to łatwo, niełatwo go założyć bez rękawicy, znaczy z rękawicą. I założymy na łapę, pokażę Wam, jak to wygląda. Nie jest to łatwe, bo ten pasek jest naprawdę gruby, a jednocześnie jest krótki. Dlatego też ja zapinam go sobie, zobaczcie, tę piątą dziurkę, a dziurek jest tylko 7, więc tak naprawdę to jest końcówka jego długości. Zaraz tylko muszę w nią trafić jeszcze, a nie jest to w tym konkretnym przypadku takie łatwe. O, teraz chyba się udało. Jest, dobrze. Ja już sobie chyba daruję się wciskanie w tą szlufkę, tylko po prostu pokażę Wam go na ręce. Zobaczcie. Rozmiarowo, jeżeli ktoś lubi tego typu zegarki, na taki mój nadgarstek 17,5-18 cm będzie idealny. Zegarek nie odstaje, a przynajmniej jeśli już to minimalnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie leży, zwłaszcza na pasku. Nie wiem, jak leży na bransolecie, nie planuję go przekładać na bransoletę. Tym bardziej, że musiałbym już specjalnie ją regulować pod swój obwód, więc to jest, nie ma takiej kompletnie takiej potrzeby. Natomiast pasek bardzo fajnie pasuje. Jest naprawdę skórzany, fajnie pachnie skórą, więc wygląda to bardzo dobrze i czucie też tego jest bardzo fajne. Ok, także tyle jeśli chodzi o przymiarkę. No to co, to teraz opowiemy sobie, jak się go ustawia, a jest to dość szybki temat. Zaraz tylko sobie muszę trafić tutaj o dziurkę. Jest, dobrze. O, i teraz mogę go sobie już tutaj włożyć. O. Szlufki są bardzo miękkie, dlatego też one nie chcą się tak poddawać, jeśli chodzi o wkładanie. I tak, już do Was wracam, tylko wezmę, żeby paluchów nie zostawiać na kopercie. Rękawice. I mamy tak.
Może zrobimy sobie jakieś lekkie zbliżenie na tarczę. O. Więc tak, mamy górna koronka, tak jak wspominałem wcześniej, tylko do bezela z kompasem, natomiast dolna koronka ma dwa kliknięcia. Dolną koronkę jak wyciągniemy do pierwszego kliknięcia, tak jak teraz, ustawiamy datę, przepraszam, wyciągnąłem do dwóch kliknięć, więc trochę za daleko, właśnie nie ma czucia w rękawiczce, jest teraz pierwszy. W ten sposób ustawiamy dzień tygodnia, czyli kręcąc jakby w przód. Jak widzimy, dzień tygodnia jest od razu w dwóch językach. I na tej wersji językowej, jakiej zostawimy, to oczywiście on się będzie automatycznie dalej przełączał. Czyli my sobie zostawimy sobotę, potem jest... Nie, powiem szczerze, nawet nie wiem, jaki to jest język. Nic mi on nie mówi, także potem jest niedziela. Chyba francuski, ale głowy nie dam. Monday, Tuesday, no i co dwa właśnie, co dwa dni. Także tak się ustawia dzień tygodnia. Natomiast datę ustawia się dokładnie w przeciwną stronę. Datę ustawiamy kręcąc od siebie, czyli w ten sposób. Zobaczcie, i ona idzie wtedy w przód. Także i to dość szybko można zmieniać, także to jest wygodne. Jedziemy teraz do 22, bo dzisiaj mamy 22, tak jak było ustawione prawidłowo. I zostawiamy sobie datę. Co jest ważne, żeby nie manipulować ustawieniami daty i dnia tygodnia w godzinach od 21 do godziny chyba trzeciej nad ranem. Znaczy na pewno ten zakres jest mniejszy, czy nawet do pierwszej, nie pamiętam, ale od około 21 do pierwszej. Takie zalecenie znajdziecie w instrukcji obsługi. Chodzi o to, że to jest ten moment przełączenia się daty poprzez mechanizm wskazówek i w tym momencie nie chodzi o to, żeby nie zaburzyć pracy tego układu, żeby tam się coś nie zacięło. Także tego unikamy. Przestawiamy właśnie do godziny 21 w trakcie dnia albo po pierwszej nad ranem, już po północy. Także to do tego służy pierwsze wyciągnięcie koronki, a drugie wyciągnięcie koronki jest to oczywiście ustawienie bieżące czasu. I tutaj wyciągnięcie koronki do drugiej pozycji powoduje zatrzymanie sekundnika i szybką pracę układu tutaj analogowego. I teraz jak zobaczycie, aktualnie była 16, czyli teraz jak dojdziemy do tego momentu, to już tutaj mniej więcej w tym momencie nie bawimy się ustawieniami daty ani dnia tygodnia. I łatwo będzie rozpoznać to, że to jest właśnie popołudniowa godzina, bo gdy przejadę przez północ, zresztą teraz zobaczcie, że się powoli zacznie samo przełączać, o właśnie tak jak teraz, to przeskoczy na kolejny dzień tygodnia i kolejny dzień miesiąca. Zobaczcie. O, dzień tygodnia już przeskoczył, a teraz przeskakuje, zobaczcie, to trwa dużo dłużej. Aha, czy jednak będzie ta trzecia nad ranem, sorry, tak. O, coś takiego, zobacz, nawet do czwartej, zobaczcie, tak dla bezpieczeństwa. Czyli więcej od 21 do czwartej nad ranem niczego nie przestawiamy w dniach tygodnia. No i przestawiło się, tak?
Nie ustawiamy tego w przeciwną stronę, także zawsze wskazówkami kręcimy sobie w stronę zgodną z ruchem wskazówek zegara. Teraz przechodzimy przez południe, także teraz zobaczcie, nie będzie żadnego ruchu na dacie. I to jest dla nas informacja, że teraz przestawiamy się na godziny popołudniowe. Także ja tutaj sobie wzorzec położę na przykład, o, tu będę miał wzorzec czasu, żeby go ustawić. O, spróbujemy jakoś tak. Mamy godzinę 17:13. Dobrze mówię, dochodzi 14. Także ustawiamy sobie 17:13, przepraszam, 17:13 musimy sobie ustawić, dobra. Ale zobaczcie, że mamy sekundnik na pozycji 12, tak? Także tutaj trzeba poczekać, aż wzorzec czasu nam dojdzie mniej więcej. Tutaj mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą sekundę. Musimy sobie poczekać, aż dojdzie nam właśnie do tej sekundy 13, 12 nawet. Raz, jeden i dwa. Ok, i zamykamy. Nie wiem, czy równo mi się udało, zaraz zobaczymy. No, pół sekundy rozbieżności, ale generalnie rzecz biorąc się udało to w miarę precyzyjnie ustawić. No i teraz oczywiście jeszcze musimy ustawić datę prawidłowo, czyli jeszcze raz wracamy do ustawienia pierwszej pozycji koronki i tu ustawiamy Saturday. Jest, a w tą stronę ustawiamy 22. To idzie, jak widzicie, bardzo szybko, także tutaj się nie trzeba. W moment to zrobicie. Jest 22 ustawione, zamykamy, koniec ustawień. Także to jest cała filozofia, jeśli chodzi o ustawienie tego zegarka. I to tyle. Także pokazałem Wam w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o ten zegarek, co chciałem pokazać. Teraz zapraszam do kolejnego filmu, gdzie pokażę Wam, na jakiej zasadzie działa ten właśnie bezel typu bezel z kompasem. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Będzie mi miło, będzie się on mógł wyżej wyświetlać w polecanych filmach dla innych użytkowników, którzy się interesują tego typu zegarkami. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a lubicie tego typu materiały, gdzie znajdziecie głównie zegarki Casio G-Shock, ale też wiele innych submarek Casio, takie jak Baby G, ProTrek, Oceanus, Edifice i wiele innych. Zapraszam również do sekcji komentarzy, w których ja już co prawda nie biorę udziału, ale zapraszam do dyskutowania między Wami. I na koniec jeszcze chciałem zaprosić Was na forum zegarkowe Zegarki Klub. Link do forum, a dokładnie do działu Casio, w którym ja się udzielam i w którym jakby tam najwięcej się odbywa, no bo ja interesuję się tylko marką Casio. Wrzucę Wam w opisie filmu, także zapraszam serdecznie, można dołączyć, można wrzucać zdjęcia, dyskutować. No ja tam jestem już od niemal 10 lat, także tam też moje posty możecie zobaczyć. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.